Czy zastanawiali się Państwo, czy zachowania, które realizujemy w ramach marki osobistej, są odbierane w ten sam sposób w różnych kulturach? O tym porozmawiam dzisiaj z Agnieszką Kręciszewską, dyrektorem finansowym oraz członkiem zarządu firmy Caparol. Nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes24. Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry.
Agnieszko, zanim porozmawiamy o Twoich doświadczeniach, o tym, czym się też Ty zajmujesz, to najpierw odpowiedz mi na pytanie, jak odnosisz się do stwierdzenia, że ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom. Czy Ty się z tym utożsamiasz, zgadzasz, a może wręcz przeciwnie?
Ale ja się z tym absolutnie zgadzam w 100%, dlatego że generalnie biznes to są ludzie, ludzie to są relacje, więc jakaś marka, która niesie za sobą jakieś hasło, jakieś logo, jakieś kolory, jakąś strategię, niezależnie od tego, jaka ona jest super, to i tak za tym wszystkim stoją ludzie i ci ludzie są najważniejsi.
Zaskoczenie.
W związku z powyższym marka sama w sobie dla mnie jest martwa, tak? Jest takim tworem trochę naturalnym, ale cały czas martwym, natomiast to, że za tą marką stoją ludzie, to jest coś, co buduje tą markę, ją ożywia.
No dobrze, ty powiedziałaś tutaj o marce osobistej, o tych doświadczeniach, marka osobista, ludzie to biznes, ludzie to wizerunek. Więc jak ty z perspektywy twojego doświadczenia właśnie i obserwacji interpretujesz markę osobistą? Które z elementów, wskaźników z twojej perspektywy są najistotniejsze?
Wiesz co, ja kiedyś usłyszałam takie zdanie na studiach z przywództwa, czy jakichś warsztatach z przywództwa, że marka to jest coś, co ludzie mówią o tobie, jak wychodzisz z pokoju. Jeżeli mówią o tobie w taki sposób, to znaczy, że ciebie utożsamiają z takimi, a nie innymi cechami. Jeżeli mówią w inny, to znaczy, że inaczej ciebie odbierają i ty też się inaczej komunikujesz. A to, co jest w marce dla mnie najważniejsze, to jest tak naprawdę spójność, bo to, jeżeli mówisz jedno, a postępujesz inaczej, albo nawet postępujesz jednego dnia w jeden sposób, a drugiego dnia w inny sposób, to tak naprawdę tą markę dyskredytuje i powoduje, że ona traci na swojej wartości i następuje jej deprecjacja. Więc dla mnie spójność i konsekwencja to są takie chyba najważniejsze dwie cechy.
To był Jeff Bezos, to co powiedziałaś o marce osobistej.
Okej.
Natomiast, no i teraz przechodzimy do rzeczy, która z mojej perspektywy jest trochę nieoczywista albo ją trochę pomijamy, która w jakiś sposób mieści się w takim pytaniu, czy my markę osobistą i to, co robimy właśnie w ramach tej marki osobistej, interpretujemy w ten sam sposób, jeżeli chodzi o inne kultury, inne państwa, inne relacje. No właśnie, powiedz mi z perspektywy twojego doświadczenia, czy rzeczywiście tak jest, że to, co ja wykonuję teraz, to z perspektywy mojej marki osobistej w Polsce jest jak najbardziej prawidłowe, natomiast mój kolega z innego państwa, z Niemiec na przykład, całkowicie inaczej to zinterpretuje i oceni mnie w inny sposób.
Wiesz co, różnice kulturowe to jest taka rzecz, która powinna być wykładana non-stop w firmach. Takie jest moje zdanie, szczególnie jak pracujesz w środowisku międzynarodowym. Ja akurat miałam to szczęście, że pracowałam i dla kultury amerykańskiej, i dla brytyjskiej, i dla niemieckiej, i dla polskiej i mogę ci powiedzieć z tego przekroju, że wszystkie cztery są inne. Chyba największym szokiem jest właśnie Stany Zjednoczone w konfrontacji z Niemcami.
Co to znaczy szok?
To znaczy, że jak ja przyszłam z kultury amerykańskiej, gdzie wszystko było szybkie decyzje, aktywność, zadawanie pytań, poddawanie pod wątpliwość wszystkiego, co dostajesz, challenge'owanie biznesu, tak, innych osób, to to w kulturze niemieckiej jest absolutnie nieakceptowalne i tam jest bardziej świat taki polityczny, bym powiedziała, nawet w biznesie, gdzie trzeba dosyć mocno ważyć swoje zachowanie, swoje wypowiedzi, swój ton głosu, słowa, jakich używasz, również biorąc pod uwagę to, że najczęściej w tej kulturze niemieckiej nadal posługujemy się obcym językiem, to jest język angielski, bo u nas w grupie posługujemy się językiem angielskim i te słowa też są inaczej rozumiane, ale pamiętam kiedyś taką ciekawą sytuację, kiedy przyszłam do tej kultury niemieckiej i jeden z moich kolegów, który tam pracował już kilkanaście lat, dostał zapytanie z centrali, jak tam ta wasza Amerykanka? <laughs> Więc tak, rzeczywiście prawdopodobnie swoim zachowaniem, swoją ekspresją różniłam się od Niemców.
No to w takim razie powiedz mi, która z tych kultur jest najbardziej, nazwijmy to, restrykcyjna? Bo z dużym prawdopodobieństwem myślę sobie, że ta kultura amerykańska jest, czy ona bardzo mocno skraca dystans. Jesteśmy na ty, ta otwartość jest znacznie większa, ale która z tych no, kultur jest najbardziej taka, no właśnie użyłem słowa restrykcyjna, czy taka, która, o, może powiem inaczej, wymagająca?
Mhm. Wiesz co, to zdecydowanie kultura niemiecka jest taką kulturą, ja to nazywam trochę sztywną niestety, bo pamiętam, jak przyszłam do mojej obecnej organizacji, w której pracuję, to byłam jedyną osobą, która mówiła do szefa, bo to jest firma rodzinna od 1895 roku, więc długą historią, piąte pokolenie w tej chwili zarządza tą organizacją. Byłam jedyną osobą, która mówiła do właściciela, który jest jednocześnie CEO, ty. Bo dla mnie to było oczywiste, no jak można mówić herr jakiś tam, prawda?
Z kultury amerykańskiej.
I jaka była reakcja?
Wiesz co, dla niego chyba pierwotnie to był szok, bo widziałam takie oczy otwarte, ale on się bardzo szybko do tego zaadoptował, natomiast ludzie dookoła, 3 lata im to zajęło, żeby przejść również na ty w komunikacji z tym szefem, a on tego naprawdę potrzebował. To jest absolutnie taki sam człowiek jak każdy inny, więc też potrzebuje nas, ludzi dookoła siebie.
Ty powiedziałaś na początku naszej rozmowy takie zdanie, że właśnie to, nazwijmy to odczytywanie kodów kulturowych związanych z marką osobistą powinno być permanentnie wykładane w organizacjach, które no mają ten taki sznyt międzynarodowy. Czyli co, mam wrażenie, że wiedza tutaj w tym obszarze u nas nie jest za duża.
Oj, my mamy dużo deficytów w organizacjach. Zdecydowanie te informacje dotyczące różnic międzypokoleniowych, międzykulturowych, a także związanych z neurobiologią. Ja obecnie studiuję neuroprzywództwo właśnie oparte na naszym mózgu, na naszych neuronach. To są takie rzeczy, które powinny być wykładane, bo one mocno są zakorzenione gdzieś w naszym DNA i my sobie z tego nie zdajemy sprawy, a potrafią bardzo dużo napsocić, ale też dużo rzeczy wyjaśnić.
Neuroprzywództwo. Gdybyś mi mogła powiedzieć pokrótce, czym się zajmuje neuroprzywództwo?
Wiesz co, to jest styl przywództwa, który jest oparty o biologię, tak? I trochę o biologię, o medycynę, właśnie o to, w jaki sposób został ukształtowany nasz mózg i jak on funkcjonuje, a to jest naprawdę fascynujące, bo wiele rzeczy mamy atawistycznie zakorzenione w naszych zachowaniach i w naszych sposobach myślenia, o czym sobie w ogóle nie zdajemy sprawy.
No to jest to niesamowite. To tak na marginesie oczywiście, wychodząc poza temat naszej rozmowy wprost, jak dużo teraz właśnie w tym obszarze przywództwa mamy do czynienia z takim uszczegóławianiem i znajdywaniem tych elementów takich, które mają przynieść ten konkretny efekt, ale wracając do naszego tematu, zmierzamy powoli do końca. Powiedz mi, nawiązując też do tego braku trochę wiedzy na ten temat, jakie są restrykcje albo jakie są konsekwencje właśnie braku wiedzy w zestawieniu z tą praktyką, z tą sytuacją? Czy to jest wpływ na dalsze relacje, czy to jest wpływ na podejmowane decyzje, czy coś jeszcze jest innego?
Wiesz co, przede wszystkim bym powiedziała, że to jest wpływ na to, w jaki sposób ty jesteś odbierany, tak, przez ludzi, a to, w jaki sposób jesteś odbierany, potrafi ci zamknąć pewne drzwi albo potrafi otworzyć różne drzwi, dlatego że ta marka osobista i ten wizerunek, jaki tworzysz wokół siebie, to też są pewne narzędzia wywierania wpływu, jakby nie patrzeć. I jeżeli one są źle interpretowane, nadinterpretowane albo niedointerpretowane, no to niestety potem powodują różnego rodzaju problemy. Niektóre rzeczy wtedy, jeżeli jesteś dobrze interpretowany, potrafisz załatwić po prostu szybciej i prościej.
No tak, jeżeli to znamy, jeżeli to wiemy. I to jest jeden z najistotniejszych punktów i konkluzji naszego spotkania, czyli uczyć się cały czas tego wątku.
Zdecydowanie.
I na koniec, powiedz mi, wyobraź sobie, że masz przed sobą osobę, która nie jest do końca przekonana do tego, żeby ten swój wizerunek budować, rozwijać się w ramach neuroprzywództwa, w ramach właśnie tej wiedzy o odczytywaniu tych kodów. Jak byś zachęciła tą osobę?
Ja powiem tak, to są moje w tej chwili 20 któreś studia podyplomowe, więc ja trochę ich w życiu zrobiłam, ale to dlatego, że cały czas mam takie wrażenie, że jeżeli ja jako lider chcę być dobrze rozumiana, to ja powinnam tak naprawdę wyjść z tą inicjatywą do moich ludzi, ponieważ mój poziom wiedzy jest zdecydowanie większy i mi łatwiej jest przejść na drugą stronę, czyli dopasować swoją komunikację do drugiego człowieka niż w drugą stronę, więc to budowanie samoświadomości o sobie samym jest dla mnie akurat bardzo istotne.
Budowanie samoświadomości, tak pół żartem, pół serio, teraz sobie tak pomyślałem, gdybyś mogła wymienić te wszystkie <laughs> 22 kierunki studiów, to nie wiem, czy byś dała radę tak na szybko.
Wiesz co, ostatnio przygotowałam prezentację na swój temat, więc rzeczywiście je sobie pogrupowałam. Natomiast powiem ci, że to jest bardzo taka fala, która się rozwija, bo ja zaczynałam oczywiście od rzeczy twardych jako dyrektor finansowy, bo tak musiało być. Natomiast skończyłam ostatnio na mentoringu, coachingu i właśnie neuroprzywództwie.
I tego ci życzę, żebyś rozwijała się do 35 kierunków. Dziękuję ci serdecznie za zaproszenie, za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję. Dziękuję.
Państwu również dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek programu w telewizji Biznes24. Do zobaczenia.